Cześć kochani, dzisiaj będzie trochę nietypowo, będzie kartka płaska bez kwiatów, chociaż no kwiaty, jak widzicie, tutaj są na papierach. Na papierach, w których zakochałam się na warsztatach wyjazdowych z Asią Szulik. To jest kolekcja Art Decoria od Scrap Boysów i ona jest fantastyczna, mimo wiecie tych kobitek, ale cała ta kolorystyka czarno, złoto, beżowa, super. No, te, no, no, no. <laughs> Nie będę się już za bardzo rozwlekać. Yy, kartkę zrobiłam dla mojej stałej klientki. Poprosiła mnie o zrobienie kartki na osiemnaste urodziny, raczej ciemnej, yy, z motorem. Więc <laughs> jak widzicie, nie są to typowo moje klimaty. No poradziłam sobie z nią, yy, myślę, że nie najgorzej, ale no, no. <laughs> W ogóle tą kartkę robiłam bardzo szybko. Yy, Zajęło mi to około półtorej godziny, bo w czasie jej <laughs> tworzenia obrabiałam tutorial na inny film, więc no, więc wiecie, tak to fajnie wszystko się tutaj złożyło, że dwa w jednym zrobiłam i nie marnowałam przynajmniej czasu. Kartka jest raczej prosta. Ona jest w ogóle według mapki na grupie Cudna Paczka. Tam była, zresztą Wam tutaj teraz wkleję <laughs> prawdopodobnie, jak ta mapka wyglądała. Więc wykorzystałam motyw tych takich prostokątów. Ona taka bardziej pod C sześć mi pasowała, ale papierów już nie miałam na C sześć, <laughs> więc zostało mi tylko, żeby D L-kę ewentualnie zrobić. Więc wykorzystałam ten panel główny pionowy, jeden pod skosem i tutaj to taki prostokąt kartę. Tutaj jest jeszcze pasek, którego już za wiele nie widać, ale jest. No i tutaj jeszcze był właśnie jakiś taki napis, coś, coś tutaj było na tej mapce, więc ja tutaj w tym miejscu postanowiłam ułożyć tą moją mini kompozycję, czyli grafikę motocykla. Grafika motocykla jest w ogóle z innej kolekcji, o z laserowe Love, taka męska, ale nie pamiętam już, jak się nazywa. Fajnie się tu wpasowało, bo ten motor jest taki trochę <laughs> złotawy. Więc tutaj dwie, dosłownie dwie takie kompozycje kwiatowe wycięte z kolekcji. O takie. Jedna taka, <laughs> jedna taka. Kilka listków. W sensie tu jeden, tu drugi i tyle. Nie ma więcej. Tu jest jedna z tych kart z zegarem, więc no na osiemnastkę to jeszcze człowiek się nie obraża, że tam czas upływa, <laughs> więc, więc jest tak, no wydaje mi się, że jest mimo wszystko kobieco. Trochę to tu <laughs> pasuje, trochę jest taki jednak glamour przez te papiery złote, ale nie używałam papieru lustrzanego, bo, no, bo nie chciałam. W ogóle tu Wam ciekawostkę powiem. Te nie mam czarnych, tych czarnych, jak to się nazywa, enamel dotsów. A te czarne y, powstały w taki sposób, że, że pomalowałam czarnym gesso te przeźroczyste <laughs> półperełki, znaczy no, te enamelki. Jak tu widzicie, czarne gesso dało radę, nie brudzi to. Jest to matowe, więc, yy, no więc fajnie, bo nie chciałam, żeby tu jeszcze dodatkowy jakiś błysk miał być. Tu widzę, że stół się trochę mi przesunął, no i psuje kadr.
Ale i tak w sumie już za wiele nie mam do <laughs> powiedzenia, więc taka mapka bardzo fajna. Jeszcze myślę, że ją kiedyś wykorzystam, bo bardzo mi się spodobała ta mapka, mimo że tak bardzo prosto wyglądała. Kartka jest na bazie od rzeczy z papieru, jeszcze tu wykorzystuję te, które mam. Więc tutaj też tak trochę posztukowałam papier. Na odwrocie, no w pionie by bardziej ładniej to wyglądało, ale tak też musi <laughs> ładniej wyglądać, bo nie mam już papieru na tyle, żeby, żeby dać tu coś pasującego. Baza jest od rzeczy z papieru, a pudełko jest robione przeze mnie na podstawie tabelki, którą robiłam. Ono ma dwa centymetry wysokości i półtora centymetrowe wieczko, więc tak idealnie się tu wpasowało. W sumie nawet półtora centymetrowe by wystarczyło, bo tu nie ma bardzo <laughs> głęboko, ale półtora centymetrowe, problem byłby z wieczkiem do półtora centymetrowego, nie? Bo centymetrowe wieczko, jak kiedyś próbowałam, to ono się tutaj tak bardzo rozłaziło, nie było takie, takie fajne. No, więc yy, tak, więc tak się prezentuje ta kartka w pudełku, mimo że bez kwiatów, ale taka jest dosyć, dosyć przestrzenna, bo te wszystkie warstwy, te wszystkie, yy, no jak widzicie, <laughs> jest to wszystko na piankach, więc trochę tutaj przestrzenności też jest, mimo że jest taka płaska i teoretycznie mogłaby być do koperty, ale już raczej do koperty trzy D niż takiej <laughs> zwykłej. A ja wolałam sobie zrobić pudełko niż kopertę trzy D, bo tak mi jest prościej. Dobrze, więc dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!